Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bruz. Moi drodzy, kontynuujemy naszą przygodę trójkową do, no moi drodzy, no do S S L-a, do dwa K. Jak sami widzicie, mamy Grand Championa dwa dywizję czwartą, także brakuje nam paru gierek do awansu oraz nie siedzę już w tej koszulce, która jest za mną. Idealnie w ogóle kciukiem pokazałem, ponieważ jest zimno, zaczęło się robić zimno i dajcie znać, czy u was też jest tak chłodnawo, ja w kurtce siedzę, no ale no wiadomo, no, ja jestem inny. <laughs> Klasycznie, jeżeli chcielibyście coś kupić w sklepie, to oczywiście z kodzikiem Bruzuwa, bardzo serdecznie polecam, odpłatny coaching P W na Discordzie oraz, no chyba nie mam nic więcej do dodania, moi drodzy, możemy śmigać do gry numer jeden.
R L Exchange, strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty oraz itemy w grze Rocket League z wieloma metodami płatności na każdą platformę. Z kodem BRUZ trzy procent zniżki, link do strony w opisie.
I mamy, moi drodzy, naszą grę numer jeden, także trafiliśmy Boba i Chrono w drużynie. Oczywiście musimy się do nich dopasować, ponieważ to my jesteśmy tym trzecim elementem w tej ekipie i zobaczmy, bo T M S jest już po jecu. Słyszymy naszego teammate'a, który wyskoczył, więc oczywiście nie overreagujemy, weźmiemy sobie piłkę i Bob nieco wyskoczył nam zza pleców. Czy to nam przeszkadza? Na razie nie, chociaż będziemy musieli to ekspektować w tym spotkaniu. I teraz tak, nie challenge'ujmy tego od razu, zróbmy takie low pięćdziesiąt. Nie chcemy się wypstrykać na solo queue z pozycji. To znaczy, że my mimo wszystko chcemy być w dobrej pozycji, nie chcemy zolinować w kornerze na przykład rywala po jakiś totalnie głupi challenge, na przykład tutaj, nie? Moglibyśmy to challenge'ować, ale po co? Możemy wziąć piłkę do defensywy i cały czas grać na wynik zero zero, bo pamiętajcie, moi drodzy, że wynik zero zero w Rocket League to wynik wygrany, ponieważ my, zdając sobie sprawę z tego, że nie musimy naciskać na rywala, bo on sam zaraz naciśnie i będzie spróbował strasznie ryzykować, jesteśmy na pozycji wygranej, a tymczasem strzelamy na jeden do zera. Masło maślane, mam nadzieję, że zrozumieliście. Więc tak, te trójki będą troszkę takie zachowawcze, ale też zobaczycie w takim razie, jak queue'ować takie trójki, zobaczycie, jak ja podejmuję decyzję, dlaczego nie olinuję w danych sytuacjach, a w danych wchodzę na raz. No przede wszystkim dlatego, że ja sobie ufam w defensywie na tych trójkach i ja wiem, że no, że ja na przykład błędu nie popełnię, prawda? Znaczy, no tak zakładamy, że nie popełnię błędu, więc w rezultacie wolę nie wchodzić na raz w piłkę, w której nie mam w stu procentach, w stu procentach pewności, że odbiję, prawda? A teraz przebijmy sobie do boku, weźmy sobie stąd setkę, podaję na środek i okej, fajne przebicie od Boba. Rotacja przez środek, to jest ta rotacja, o której mówiłem. Niecodziennie niestety buffnąłem teammate'a, ale w rezultacie to działa. Mamy cornera ze strony naszego rywala i spróbujemy sobie... Oj, chciałem od razu powiedzieć, żebyśmy up sobie spróbowali i znowu, patrzcie, rotacja przez środek i dzięki temu mamy chociażby takiego save'a, no nie? Że jeżeli ktoś by tutaj stał, to byśmy to na luzie wybili. Jest mała panika, <laughs> jest mała panika z naszymi rzutkami. Zaczekamy w takim razie przy backboardzie, Faber to zbije do gleby.
Gość to jeszcze przebił i zostawimy to teammate'owi, on to powinien na luzie wziąć. Właśnie to jest ten, ten problem, że nie jestem jeszcze zgrany z tymi rzutkami, a tamta piłka nie była moja ze względu na to, że gość powinien to wyklirować do cornera. Mamy dwa do zera. <laughs> Dajcie znać, co sądzicie w ogóle o takich typach odcinków, ze względu na to, że jak niegdyś nagrywałem takie gameplaye pogadówkowe, wiecie, że tłumaczyłem, co robię, jak robię, gdzie robię i jakoś od tego odskoczyłem, ale być może niesłusznie. Okej, próba podania i gramy dolny, niestety to nie wyszło. I teraz tak, ta rotacja przez środek, o której mówiłem, fajne zbicie, bo też dzięki tej rotacji przez środek możemy chociażby spróbować przeciąć podanie, albo wiecie, chociażby udawać, że coś robimy na midzie, dzięki czemu nasz rywal do nas nie podjedzie. A tutaj proszę bardzo, przebita piłka, weźmiemy ją sobie. Gość nas challenge'uje na raz najprawdopodobniej, więc to przebijemy, sfejkujemy tego rzutka, zagramy do mida, fajnie wyciągnęliśmy i bump. Okej, nie wyszło, ale mimo wszystko mamy bramkę trzy do zera. Fajnie rozpracowaliśmy defensywę rywala. No i sobie czekamy i na spokojnie, popatrzcie, mamy minutę do końca, a mamy trzy bramkowe prowadzenie. Jak teraz będzie czwarta, to najprawdopodobniej forfeit by poleciał. Na nieszczęście dla nas nie trafiliśmy tej czwartej i gościu konstruuje jakąś akcję, więc jak przy backboardzie zostaniemy, to ziutek to przetnie. Cały czas backboard fajnie by było <gasps> trzymać, empty jumpa mi z- <laughs> zrobiło. Odskoczyłem jakby od pustego momentu, najechałem sobie... Zjechałem sobie tutaj z poprzeczki, o ile się nie mylę. O tu! I zrobiłem empty jumpa. Dajcie znać, ile razy wam się takie gówno zdarzyło. My bad, my bad. Stopowałem im to na czacie. Dobra, spróbujmy to przebić. Dokładnie tak. Faber tutaj stoi mimo wszystko. On nie da rady nic sensownego zagrać i zagrajmy pod nim. Zagrajmy pod nim, sfejkujmy tutaj jakiś pierwszy ruch. I teraz tak, zaczekajmy sobie w def, na spokojnie. Cały czas czekamy i dostajemy piłkę za free. Więc tak, jesteśmy up. Na spokojnie, próbujmy ominąć jednego gościa i jeszcze z tapem i mamy cztery do jednego. Fajnie, fajne są te jedynki, naprawdę. Miło się je gra, jak też się ma ogarniętych teammateów, bo zobaczcie, że drużyna, którą dostałem, nie jest taka fatalna. Naprawdę chłopy coś tam ogarniają, dzięki czemu gra się z nimi naprawdę płynnie i przyjemnie. I moi drodzy, wygrywamy pierwsze spotkanie i jeszcze się nie łapię o awans, jeszcze się nie załapałem na awans do Grand Championa trzy, także moi drodzy, być może w dzisiejszym odcinku, a być może następny mecz to będzie totalna katastrofa. Zobaczymy. Moi drodzy, dostałem teraz tych samych gości w enemy, więc zobaczymy, czy oni faktycznie byli tacy mocni, zobaczymy, czy postawią opór, czy może po prostu ja ich pociągnąłem ze sobą, a w drużynie mam gości, którzy zdouble commitowali w tym momencie i teraz widzicie, że oj, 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 no i zaczyna się syf, zaczyna się syf, moi drodzy, to jest to, o czym mówiłem, więc będziemy musieli, no, spróbować ich wykierować. Dobra, no sfollowujmy sobie, tak na spokojnie, tak nie hardo, weźmiemy sobie backboosta, gościu wyskoczył i tutaj nie będzie żadnego problemu, co więcej mamy dwa na jeden. Jak Nugget by teraz podał do środka, ojejku, jejku, spróbujemy to przebić, żeby tylko rywale nie zrobili jakiegoś sensowniejszego ruchu i tutaj odbijemy to do sufitu.
I po co chciałem właśnie odbić do sufitu? Szkoda, że mój teammate skoczył, to może być brama. Chciałem od... No właśnie, chciałem odbić do sufitu, żeby mu podać, bo wiedziałem, że on do tej piłki nie zdąży. Szkoda, szkoda naprawdę, bo to, to był głupi ruch z jego strony, bo zostawił po prostu defensywę. Ja bym do tego nie zrotował, czy tak, czy siak. A, a co? Stracimy drugą głupią bramkę tak naprawdę. Więc no, musimy pomóc naszym ziomkom, ale te, to też jest dowód na to, co chciałem zrobić, że nie mogę być tym jakby troszkę głównym charakterem. Nie mogę mimo wszystko e, spróbować zagrać coś sensownego, co mi się wydaje za słuszne, ze względu na to, że ja mimo wszystko gram pod nich. To ich jest dwóch, ja jestem sam, no i... I no właśnie, zobaczcie, co tu się dzieje. Nie trafił tej piłki, to podał ją do Jamera. I ten gościu teraz pojedzie bumpować. Sfejkujmy sobie jednego ziomka, zagrajmy pod nim. Okej, może być, może coś takiego być, ze względu na to, że i tak mamy piłkę. Mieliśmy piłkę, co oni robią? Dobra, dobra, no nie jest w tym meczu ciekawie, mamy trzy minuty do końca i chłopki sobie ledwo radzą, także będziemy musieli wykorzystać w stu procentach każdą naszą sytuację ofensywną. Chrono teraz podskoczy do tego i on to przebił, ale ja zdążę do tej piłki, co więcej, ja to hitnę do teammate'a i on będzie miał bardzo fajny strzał, niestety to nie wyszło. Zaczekajmy w defensywie, robi się niebezpiecznie, nie dajmy się bumpnąć. czterdzieści siedem boosta, będę musiał coś przygrać zaraz agresywnie, bo moi drużynowi sami sobie rady nie dają jako tako z takim, wiecie, wywieraniem tempa i no to może być problem. Zobaczcie, co tam się dzieje w defensywie. To jest sieka nad siekami. To jest to, co wam mówiłem. Cały czas nie mamy tej bramki kontaktowej, przydałaby się ona. Challenge'ujmy to na raz. Spróbujmy ominąć jeszcze jednego, niestety się nie udało. Moi, moi challenge'owali to we dwóch, ale zobaczcie, popatrzcie, będziemy mieli strzał na pustą i mamy dwa do jednego. Zobaczcie, że sytuacja z niczego i już coś się udało. I w ogóle jak to wyszło? Chrono został sam, ten Snaki go kopnął. No i fajnie, i fajnie, damy radę. Dobra, zróbmy hard follow, taki z demo. No niestety bumpnąłem swojego, więc musimy e, rotować, zrotować, zrotować. Na całe szczęście nic z tego nie wynikło. Speedjumpujmy to sobie. O, i teraz jakby Snaki to wybił do mnie. Byłoby cudownie, co oni we dwóch tam zrobili. pięćdziesiąt sekund, damy radę. Tutaj jeszcze ze dwie akcje będziemy jakieś mieli ciekawe. No i problem jest taki, moglibyśmy je mieć, gdyby nie to, że gościu to zmisował, a ja tu leciałem na blok. Chłop jakby zagrał na farpost. Nie mogłem tego przewidzieć. Dobra, spróbujmy, próbujmy, widzowie. Gościu tego nie trafił. Sfejkujmy sobie to na low piętnaście, nice, dobry save ze strony mojego teammate'a. Dobra, zablokujmy to, zero boosta. Musiałby się stać cud teraz, naprawdę, musiałby się stać cud. Spróbujmy wziąć setę i już jakoś przeolinować tę sytuację, ale te chłopy cały czas ze sobą double commitują. Więc widzicie, jak też dużo Daje dobra drużyna, bo sami możecie teraz zauważyć, że to, że miałem fajne enemy, spowodowało, że grało mi się pierwszy mecz tak, a nie inaczej. I moi drodzy, znowu trafiamy tego Boba i Chrono. Z nimi się przyjemnie grało, więc zobaczymy, jak ten mecz się potoczy. Mamy jakiegoś takiego, no spoko kick-offa. I teraz tak, jakby to Chrono clearnął, oj, no nie w tą stronę, ale był clear, prawda? E, mamy zagraną piłkę o backboard, gość tego nie trafił, więc bierzemy to. Dobry save, dobry save ze strony mojego teammate'a, ja to trochę źle zgasiłem. I teraz to, ten false, to enemy wydaje się być w miarę ogarnięte, w miarę jakby wiedzieli, co będą, znaczy co chcą robić w tym meczu, a tutaj proszę bardzo, snajpimy i mamy jeden do zera, fajny strzał. Dobra, ustawmy się w defensywie na spokojnie, moja drużyna to przebiła, więc tak, spróbujmy sobie do tego podskoczyć, żeby to przebić. Fajna piłka dla Chrono, tylko on się chyba nie pokapował w tym, że ja będę w stanie to przebić i false ze strzałem. To musiało się zakończyć golem, ze względu na to, że tutaj, zobaczcie, było trochę chaosu na tym midzie. Gościu nie trafił hita, ale był taki ghost hit, bo myślał, że gościu to trafił i finalnie piłka do nikogo, tak? Więc no musieliśmy tam stracić, a tymczasem spróbujmy sobie skleić tą piłę. Od razu polecimy up z low pięćdziesiąt pod nim i mamy dwa do jednego. No ja rozdaję karty z fajnymi ludźmi, z takimi w miarę okej, te, ci goście są w miarę okej. Gra mi się naprawdę przyjemnie, a tu proszę bardzo, piła do Kekoza. I spróbujmy z sufitu to jakoś złapać. Bardzo dobry angle w ogóle z jego strony, jakby to strzelił, no to czapki z głów, prawda? Sfejkujmy tego Kekoza, dokładnie tak. No i dostaję bumpa, ale fajnie, bo mimo wszystko piłka do moich teammateów poleciała. Kurde, znowu bump! Dobra, ustawmy się za chłopakami, to oni coś tutaj kombinują. Podlećmy up, żeby spróbować zablokować tego gościa. Fajnie go zgasiliśmy i jednocześnie chciałem właśnie takiego fejka zrobić. To, że zostałem bumpnięty po raz wtórny w tym spotkaniu, to już jest inna para kaloszy, ale fajny fake i zobaczcie, że teraz ten gościu, który mnie gonił, zostawił defensywę pustą. Tak naprawdę zostawił sam swojego, także gratuluję szefie, fajnie, że mnie goniłeś. A Kekos dostawał tam w pierdol. I to jest teraz ta rotacja przez środek, o której wam mówiłem, że jestem w stanie ewentualnie przeciąć daną piłkę. Oj, Dina ze strzałem, nie da rady. Sfejkujmy sobie, że podlecimy po to, ominimy tego Dinę. W miarę fajnie to wyszło, szczerze. Lepiej nie oddawać przecież piłki rywalom, a jeżeli jest możliwość sfejkowania, no to fajnie jest to zrobić. A tutaj spróbujmy coś poddymić, coś jak agresywnie. I zobaczcie też, że z tymi teammate'ami jestem w stanie zagrać tak agresywnie, jak wam mówiłem, co nie udało się w meczu numer dwa. Zostawiłem teammate'ów samych, lipa. Bardzo dobry save, ale to się może zakończyć zaraz golem, jak tego nie przetniemy. Udało się. Kekos jeszcze up. Okej, weźmy sobie stąd setę i ustawmy się gdzieś mniej więcej przy backboardzie. Cały czas lepiej stać tutaj przy backboardzie, no bo ewentualnie jesteśmy w stanie to obronić. Dobra, ustawmy się na tym środku boiska, o którym wam mówiłem.
I zaczekajmy na chłopaków. Dobrze sobie grają te trójki. Piłka o backboard, nie wiem, czy zdążę do tego, to będzie strzał, no, strzał typu fake. O, ale mamy save'a. To sobie preflipnijmy, to sobie jeszcze preflipnijmy, żeby gości wyciągnąć generalnie, bo dość nas puszowali. Dobra, no i bardzo fajny meczyk numer trzy, moi drodzy. Niestety awansu nie mamy, więc być może zapraszam was do gry numer cztery. Chociaż czekajcie, bo jeszcze, jeszcze wiadomo, pokwapimy się o jakąś brameczkę? No, prawie. Dobra, no zagrajmy o ten awans, zagrajmy o ten awans, no bo to tak nie może być, moi drodzy. Dobra, no mamy Boba i Chrono w teamku, więc spoko, bo to są dziarskie chłopaki, a w enemy mamy Jakuba, to też swoją drogą ciekawe. I na razie co? Na razie tak spokojnie, taki ping-pong się tutaj mały pojawił. Zagrajmy sobie to o backboard, Jakub raczej to clearnie. I wydaje mi się, że po jego hicie, no chciałem powiedzieć, że będziemy mieli piłkę, ale jeszcze jakoś sprytnie to odbił. Weźmy mu setę z naszego cornera i Chrono teraz jest up, w porządku. Ustawmy się troszkę bliżej, możemy spróbować z nimi pograć sobie troszkę agresywniej ze względu na to, że no wiemy, że oni są w pożądalu, a tutaj taki dość niecodzienny bouncing, bo niech sobie to weźmie, nie ma co przebijać tej piłki. Chrono up od razu i ten Jax to zagrał na backboard, no to musimy to zreadować do boku. Dobra, Chrono fajnie to przebił, Jakub na backboard i teraz tak, w porządku zbicie i to chyba jest bramka z tego, co mi się wydaje. Ta, nice shot, fajne, fa fajna kontra. Ten gość z ich drużyny się tak bardzo wysunął, za dużo miejsca zostawił, no ale cóż, no. Takie mamy czasy, taki playstyle agresywny. A tymczasem Bob, Bob w powietrzu, co on kombinuje? No ustawmy się troszkę no, blisko chłopaków, żeby ewentualnie móc uczestniczyć jakoś płynnie rozwojowo w ataku, albo ewentualnie być w stanie przeciąć jakąś sytuację właśnie ofensywną. No i podjedźmy sobie do tej piły, tak, weźmy sobie, tu sfejkujmy w pierwsze tempo, sfejkujmy drugie, ze względu na to, że nie było komu podać, a Bob teraz, chciałem powiedzieć, że ma piłkę za darmo, co tu się dzieje? Dobra, bez świrowania, po prostu się dobrze ustawiajmy i będziemy żyli. Jakstro teraz jest up i ten gościu podskoczy po to, więc spróbujemy go zbitować. Nasz teammate tego nie weźmie, więc my to clearniemy. Weźmiemy sobie stąd setę i ustawimy się przy backboardzie, no właśnie ze względu na takiego hita. I ze względu na takiego hita, i ze względu na mnóstwo jeszcze innych <laughs> hitów. Dobra, Bob fajnie po to podskoczył. Zaczekajmy jeszcze w tym def. I musimy to zablokować. Szybki ten Hetrix, wam powiem. Dobra, ustawmy się na środku. Oj, Bob myślałem, że będzie z podaniem. Sfejkujmy sobie jednego gościa, podmijmy piłkę. A i bumpa dostałem, ale sprytne to było, musicie przyznać, że to było sprytne. Wezmę sobie setę, fajna piłka do mnie tak naprawdę. Zagrajmy bloka małego, bez sensu nabijać ich, tak? Znowu mówię, że możemy mieć posiadanie piłki, no to róbmy wszystko, żeby je mieć. Hetrix teraz, ja muszę sobie zagrać ten shadow defense, żeby mnie nie wyciągnęli, chociaż żeby mnie nie próbowali wyciągnąć. Zagrajmy sobie przebitkę jeszcze z blokiem, fajnie to wyszło.
I teraz z jump resetem jakimś, kurde, do bumpa wszystkich wyczyściłem chyba. Dobra, wezmę sobie setę. Bob raczej to powinien mieć. W porządku, dobry clear. Jakub up od sufitu, on coś próbuje, jeszcze mnie próbował bumpnąć. trzydzieści sekund, trzydzieści sekund, więc możemy sobie przykisić o górę nawet w tej bramce i nic się złego nie stanie, bo no bo co by miało się stać, proszę bardzo. Moi, <clears throat> moi teammates jakąś tam kontrę wysuwają, ale nieważne jest to, żeby strzelić bramkę, tylko ważne jest to, żeby utrzymać prowadzenie, a ja robię właśnie wszystko, żeby to prowadzenie utrzymać. Jeszcze fajnie wywarta presja. No i Chrono został sam, ale no na spokojnie chyba zbije tą piłkę. Jakub, Jakub to poda. Spróbujmy to jakoś zablokować. Dobra. Dobra, chłopy nie mają jak z tego sensownie coś zagrać. Mam bardzo mało boosta, ale... No, żyjemy. Żyjemy. Ech, czekaj, bo jeszcze blok. I... Czekaj! Dobra, już myślałem. Także moi drodzy, wygrywamy to spotkanie, nie było ono jakoś bardzo ekscytujące, ale awans do Wielkiego Mistrza trzy Dywizji pierwszej mamy. Także moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek pogaduchowo-gameplayowy, bo wydaje mi się, że był spoko. I co? Widzimy się w następnych odcinkach z trójek, widzimy się, mam nadzieję, w dwa K. Trzymajcie się cieplutko i do następnego.